Cześć, witajcie już w czwartym vlogu na moim kanale. Przed nami kilka słonecznych, pięknych dni, także zobaczycie tutaj trochę lata, trochę pysznych owoców i dni pełnych słońca. Miłego oglądania. Tak w ogóle to już właśnie od kilku lat y, sama zakładam sobie szybkę na telefon. Kupuję jakąś najtańszą za dychę w, w jakimś Action <laughs> albo tego typu sklepie. Mm, trzymają mi się one lepiej niż te zakładane u specjalistów, także zrezygnowałam z tego i sama sobie to robię. Mm, no i obczajcie, tutaj pękła moja fantastyczna szklanka przy tym wszystkim. I po zmianie pudełka na herbatę przyszła pora na reorganizację. Yy, bo ja tak z automatu, jak zaczęłam się tu rozpakowywać w tej kuchni, to jakby miejsce na herbatę przewidziałam, wiecie, w górnej szafce. I to jest tu i jakby trzeba to wszystko wyciągać, sięgać. I stwierdziłam, że w sumie dobrym pomysłem będzie, jeżeli tu jest czajnik, tu są kubki, to że do tej szuflady, ona jest jeszcze właśnie niezagospodarowana, że tu sobie wrzucę herbatę. No i zobaczymy, jak to będzie, czy to będzie a, funkcjonalne. Hmm, czy to będzie funkcjonalne, na ile się to będzie sprawdzać, no i czy się zmieszczą. Ale w sumie tak to będzie pod ręką i będzie można szybciej może to robić. A tam trzeba tak sięgać i też tak nie widać, co tam jest głęboko. Spróbuję.
Ja nie jestem herbaciarą, ale... Moi drodzy, wydarzyła się właśnie bardzo ważna rzecz. Jest to przełomowy produkt, przełomowa rzecz, przełomowy dzień w naszym małżeństwie, w naszym domostwie. Zobaczcie. Otóż jest to kosiarka bębnowa firmy Faworyt. Jakby wiecie, to jest rzecz w stylu yy, wybudować dom, postawić drzewo, spłodzić syna, kupić kosiarkę. Myślę, że na nasze czasy to jest coś yy, równie podobnego i adekwatnego. Także jest to wielki moment.
I tutaj przy tym kadrze muszę Wam powiedzieć, że kupowanie doniczek stało się moim nowym hobby. Całkiem drogie, no powiem Wam tak, drożej niż chodzenie na siłkę, także no nie polecam generalnie, nie? <laughs> Ale zabawa jest fantastyczna. Tym bardziej jak, no fajna jest ta doniczka, ale jak kolor Ci nie odpowiada i stwierdzasz, że kupisz doniczkę i oprócz tego spray i sama będziesz ją malować. Zdradzę Wam od razu, że do tej pory ta doniczka nie jest skończona, ale zobaczcie, jak dzielnie walczę.
Oglądając te wszystkie nagrania, jestem w ogóle zaskoczona ilością mojego gotowania i gotowania ciast i rzeczy na słono, na słodko. No ale fajnie, fajnie. Rozwijajmy się w tym kierunku. Mówię też o tym w kontekście tego, że ja kiedyś bardzo stroniłam od gotowania i gotowanie było dla mnie koniecznością. A teraz odkrywam coś w sobie, co, co mi to gotowanie i tą radość z tego gotowania jakby odbierało. No nie wiem, jakoś mam taką rozkminę w tym momencie. No ale nic, no gotujmy. Taką zaszczepkę też dostałam. Nie wiem, czy sobie tu widzicie taki piękny kwiatek. Ma czerwone liście jakby od spodu, a to jest jego kwiat. No i akcja przesadzania. Niespodzianka.
Włączam kamerę, bo jest to koniec pewnego wspaniałego etapu w naszym życiu. Mm, przechodzimy do cywilizacji po prostu. Od jutra będziemy mieli najprawdopodobniej zlew. Kran w kuchni, no i blaty. Także zobaczcie ten widok ostatni raz. W ogóle idę dzisiaj na kolejny marszobieg. Mm, w ostatnich tygodniach było dużo wesel, wyjazdów, w międzyczasie choroba i to, co zawsze robiłam po przerwach w aktywności, to był brak powrotu do niej. I tym razem stwierdziłam, że no nie. Mm, także zabieram się dzisiaj yy, i z powrotem. Mam nadzieję, mam nadzieję. Wracam na siłkę i dzisiaj już zaczynam marszobiegi. Mm, no i w sumie to tyle. Aha, jeszcze jedna rzecz. Dzisiaj miałam bardzo dużo wymówek, żeby nie iść na te marszobiegi. Między innymi to, że yy, nie mam czystych żadnych spodenek, mam tylko takie górskie, z których odpięłam sobie po prostu nogawkę. I, ale jest dzisiaj gorąco, więc generalnie biegnę w topie i w górskich spodniach. Czuję się, że nie, czuję, że nie wygląda to zbyt dobrze, że pokażę Wam. Ale stwierdziłam, idę. Mimo, mimo to idę. A, no i oczywiście jeszcze paska nie mam i musiałam się ratować sznurówką.